Cześć, ja jestem Darkey, a dziś odcinek, w którym przedstawię wam 5 faktów i ciekawostek na temat Gabe'a Newella. Ksywka Newella, Gaben, pochodzi od nazwy jego e-maila gaben@valvesoftware.com. Swoją drogą, podobno odpowiada na prawie wszystkie e-maile. Gabe został wyrzucony z Uniwersytetu Harvard, co nie przeszkodziło mu pracować przez 13 lat w Microsoftie i zarobić w nim bardzo dużo pieniędzy. Majątek Gabe'a jest szacowany na 1 miliard dolarów. Gabe urodził się 3 listopada 1962 roku i ma 53 lata. Gabe w grze Team Fortress 2 ma broń, dzięki której może banować graczy podczas rozgrywki. A więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeśli Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, a jeśli nie subskrybujecie, to właśnie możecie zasubskrybować. Cześć!